Cześć, Rafał Kaniewski, Radio Solidarność. Dzisiaj postanowiliśmy zapytać się warszawiaków, no i osoby, które tutaj się przechadzają właśnie ulicą Smolną, czyli jedną z głównych ulic w Warszawie, przynajmniej takim deptakiem, czy, wybo- czy wybory powinny być powtórzone, czy były sfałszowane, czy należałoby sprawdzić jeszcze wszystkie, wszystkie dokumenty wyborcze, ponieważ jak wiemy, było możliwe na przykład teoretycznie głosowanie kilka razy przez jedną osobę, jak miał kilka, jak ktoś miał kilka zaświadczeń. Było też nie wiadomo, czy karty wyborcze były dobrze przeliczone. Także zobaczymy, jak tutaj warszawska ulica co o tym myśli. Zapraszam Was do oglądania. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Rafał Kaniewski, zapraszam, jedziemy.
A Trzaskowski to jest bubek. To jest bubek, jeszcze w bezpiece, bezpiece rodzice robili. Bubek wycackany, kurde, z kasą w dupie.
I ja się obawiam w, pod kątem takim, czy przypadkiem, jeśli nie wyjaśnimy teraz tej sytuacji, czy na przykład za dwa i pół czy pięć lat przy kolejnych wyborach samorządowych, parlamentarnych, czy przypadkiem nie będziemy mieć jeszcze mniejszej frekwencji.
Czy te zaświadczenia, że...
Zaświadczenia plus pomyłki w protokołach. Skala zaświadczeń była tak duża, że jak nienormalna, jeśli chodzi o dotychczasową historię i praktykę wyborów.
Dzień dobry, my taką sondę robimy. Czy Państwo uważacie, że wybory powinny być powtórzone?
Oczywiście, tak jest.
Tak? Tak?
Jesteśmy żywi. <laughs> Ale pan tak, pan trafił, ponieważ była dyskusja żywa teraz przy kolacji i rozmawialiśmy na ten temat, że uważamy, że wybory powinny zostać powtórzone, a przede wszystkim powinno zostać wszystko sprawdzone.
No właśnie. No właśnie, a, a które, znaczy, które fałszerstwa Pani uważa, że są takie, no, prawdopodobne?
No ciężko mi stwierdzić, to nie ja powinnam sprawdzać, tylko ludzie do tego wyznaczeni. No ale powinni przeliczyć głosy jeszcze raz.
No nie, bo niektórzy mówią, że są zaświadczenia, że ktoś na przykład mógł kilka razy głosować, miał kilka zaświadczeń, niektórzy mówią, że głosy były źle policzone. Co, który pani myśli, że
No ciężko, no... Myślę, jeżeli bym miała teraz powiedzieć, to myślę, że może zostały źle policzone.
źle policzone? Okej, czyli powtarzamy wybory.
Tak, jak najbardziej.
Dobra, dzięki, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
A my taką sondę w ogóle robimy. Czy państwo uważacie, że wybory powinny być powtórzone? No właśnie, jak pan myśli? Były sfałszowane czy nie były?
<laughs> Były tylko po stronie Platformy.
No to jest takie pytanie. Tak?
Jeszcze dołożyli se głosów i tak przegrali.
A, a jak pan myśli, w jaki sposób oni to robili?
No pięćset, y, pół miliona tych wszystkich, wie pan, a, zaświadczeń.
Zaświadczenie, no.
No i wykorkowali z nim.
No bo jest takie podejrzenie, że na przykład jedna osoba mogła mieć kilka zaświadczeń, tak?
Tak, tak, można było, a jak się pomylili, to i w tym, i w tamtym dali mu. W kilku miejscach.
Ale, ale pan myśli, że powinno to być sprawdzone, czy...
Wie, wie pan, cała zabawa, że po tym, co Tusk zrobił Polsce poprzednio, żeby w ogóle ten człowiek był przy władzy, to jest kupa śmiechu. A Trzaskowski to jest bubek.
To jest bubek jeszcze z bezpiece, bezpiece rodzice robili. Bubek wycackany, kurde, z kasą w dupie. Szkoda gadać.
Czyli rozumiem, że nie chciałby pan zmiany kandydata.
Ja nie jestem pisowiec, wie pan. Ja, ja panu powiem, ja mieszkam pięćdziesiąt lat poza Polską.
A gdzie?
W Stanach. I ja bym na Brauna głosował. I głosowałem, ale potem w drugiej turze trzeba było na tego, które można było.
Czyli tak zwany wszyscy tylko nie, tak?
No, no, no trudno taki bubek, żeby, żeby Polską rządził.
Tylko nie Trzaskowski, rozumiem pan.
To bubek, nie? Przecież ona sprzedadzą nas Niemcom ze wszystkim.
Znaczy, no nie wygrał, także...
Wie pan, mój, mój, mój jeden dziadek skończył jako pułkownik i siedział w komunistycznych więzieniach. Trzy wojny przeżył. Drugi nie przeżył wojny. Dwóch braci mamy zabrali do Oświęcimia, nie? I ja teraz na komunistę będę głosował? Przecież dzisiaj demokrata to jest komunista, nie?
No rozumiem. No dobrze, dziękuję za wypowiedź.
No.
Pozdrawiam.
Po prostu, prosta rzecz.
Dziękuję.
Dupków trzeba gonić i to wszystko, i zamykać.
Rozumiem.
Ale nie, oni zamykają tych porządnych, bo tamten nie wziął w kieszeń, tylko dał na co innego, jak mu zostało pieniędzy z tej fundacji, nie? A tamci ładowali w co innego, nie? Ja, ja wie pan, ja, ja się orientuję, bo od przemian przyjeżdżam do Polski i, i wiem, jak się przejmowało fabryki. Moi znajomi, niektórzy dzisiaj, co poszli w tę stronę, są multimilionerami, nie?
Że pan mówi o tej tak zwanej prywatyzacji.
Tak, tak, no to cyrk był, nie? To, to sprzedawało się wartościowe zakłady, najpierw doprowadzało się je do upadku,
Dobrze, dziękuję za wypowiedź. A potem, a potem za złotówkę.
a potem za złotówkę. A jakby sprzedawali te, co są w deficycie, to ja rozumiem. A nie, oni te dobre do, do upadku doprowadzali.
No była taka polityka. Dziękuję.
A niektórzy, wie pan, jak w Elblągu znam, co przecież te turbiny i tak dalej, to tylko dwa kraje na świecie robiły okrętowe, nie? To przecież to sprzedali za, za grosze, nie?
Dobrze, dziękuję. Pozdrawiam. Dobra, włączone, okej. Dzień dobry, my taką sondę wyborczą robimy. Czy pani uważa, że powinny być powtórzone wybory? Bo teraz to taka dyskusja jest na ten temat.
Nie wiem, nie ma chyba wybrać z kogo.
No, no nie, no ale nie, no, bo, bo jest, że były fałszerstwa, że powinny być powtórzone. Jak pani myśli? Jako obywatelka.
Myślę, że tak bardzo nic nie wiemy, że
A pani jak myśli? Pani uważa, że powinny być powtórzone, czy nie?
nie wiem, czy to coś da. Wiadomo zawsze, że tylko dwóch będzie z takich partii, wie pan, przeciwnych. P O, PiS, ktoś z tych po prostu.
Czyli rozumiem, że pani nie jest wyborcą ani jednego, ani drugiego.
No niekoniecznie.
Tak wnioskuję.
Wolałabym kogoś świeżego. Ale niestety świeżość,
Aha, ale, ale nie, ale to oni by tylko wystartowali znowu. Chyba nie można by zamienić kandydatów.
no to nic by się nie zmieniło.
Czyli nie...
Prawdopodobnie.
Ale pani myśli, że sfałszowane były wybory, czy nie? Te zaświadczenia latały, różne są jakieś opinie.
Nie. No to nic nie myślę, po prostu ja myślę, zazwyczaj wolałabym wiedzieć, mieć jakieś dane. A one nigdy nie są tak konkretne, żeby można było coś powiedzieć.
No to sąd musiałby teraz wydać zgodę na, na, na sprawdzenie tych zaświadczeń, na sprawdzenie dokumentów wyborczych. Powinien wydać zgodę, czy nie? Jak pani myśli?
No, niech się dzieje. Niech wyda.
Wyda. Okej, dobrze. Dziękuję. Pozdrawiam.
Super, dziękuję również.
Dzień dobry, Radio Solidarność. My taką sondę robimy, czy wybory powinny być powtórzone według pani? Czy fałszerstwa były? Nie, nie powinny być? Nie. No bo są, zachodzą takie podejrzenia, że zaświadczenia tam były wydawane jakoś źle, no generalnie, no dużo jest jakichś różnych podejrzeń. Pani myśli, że powinny być powtórzone, czy nie?
Nie powinny być.
To spekulacje, tylko nic więcej. To.
Czyli wybory były dobrze przeprowadzone.
Oczywiście.
Okej.
Oczywiście.
Dobrze, dziękuję. Dzień dobry. Można? Krótkie pytanie. Czy państwo uważacie, że wybory powinny być powtórzone?
Jakie wybory?
No prezydenckie to ostatnie.
A były?
No były i podobno właśnie y, były fałszerstwa, jakieś nieścisłości.
Nic nie wiem. Mieszkam tu od pięćdziesięciu lat. Pierwsze słyszę, że jakieś wybory były.
Prezydenckiej wygrał Nawrocki.
A to my mamy prezydenta?
No podobno tak. Znaczy jeszcze nie zaprzysiężony.
Od kilkunastu lat w Polsce nie ma prezydenta.
Nie ma, tak?
Jest urzędnik, który pobiera pensję prezydenta.
Ale to rozumiem, że pan tak mówi dlatego, że nie wygrał pana kandydat, czy po prostu pan nie, jest antysystemowcem?
Mówię, bo tak jest. Nie mamy prezydenta, mamy urzędnika i mamy kontynuację urzędnika pobierającego pensję prezydenta.
Aha. Rozumiem, dobrze, dziękuję.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, my taką sondę uliczną robimy. Czy państwo uważacie, że wybory powinny być powtórzone w Polsce? Tylko takie jedno. Czy powinny być powtórzone, czy nie?
Myślę, myślę, że powinniśmy wyjaśnić sprawę, która jest bardzo niecierpliwie oczekiwana przez większość społeczeństwa. Tak to. Nie do końca, czy były, powinny być powtórzone, ale e, tak.
A, a, a właśnie, a, a które te nieścisłości pana najbardziej tak niepokoją?
E, no wszelkie, wszelkie nieścisłości, wszelkie jakieś takie po jednej i po drugiej stronie, bo tutaj się dowiadujemy, że jedna komisja tak, przekładano było w tą, w tą czy w tą stronę. E, to zniechęca nas, potencjalnych wyborców, do przyszłych wyborów. Tak to. I ja się obawiam w, pod kątem takim, czy przypadkiem, jeśli nie wyjaśnimy teraz tej sytuacji, czy na przykład za dwa i pół czy pięć lat przy kolejnych wyborach samorządowych, parlamentarnych, czy przypadkiem nie będziemy mieć jeszcze mniejszej frekwencji. To, czyli, czyli tak, czyli powinno być sprawdzone.
Czyli powinno, powinny być sprawdzone. Nie powtórzone?
Nie powtórzone, tylko sprawdzone. Tak, w ten sposób, tak to.
No rozumiem, dobrze.
Bo, bo, bo powtórzenie, no to, no to kwestia, kwestia oczywiście, wiadomo, tak, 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 kampania od nowa i, i czy, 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 możemy, czy możemy to jakoś tam przeliczyć, ale, ale jasne, jasne powinno być dla nas, jako dla wszystkich obywateli, powinno być jasne potwierdzenie, no co się stało i kto ile dostał.
Kampania od nowa i... Znaczy tak, no...
Tak, to, to.
No właśnie, a, a pan myśli, że w ogóle jakby ten sposób przeprowadzenia wyborów jest rzetelny? No bo na przykład tak, były takie problemy na przykład, że jedna osoba mogła mieć kilka zaświadczeń, bo nie ma centralnego tego rejestru, że były źle liczone głosy, dlatego że się liczy ręcznie kartki. Czy pan uważa, że ten system, jaki teraz jest, jest dobry? Czy powinno się go jakoś, no nie wiem, no może ulepszyć w jakiś sposób, scyfryzować?
Nie wiem, nie wiem, nie znam się na tym systemie. Ja głosowałem też na zaświadczeniu wyborczym, bo pracuję, pracuję w turystyce i głosowałem we Francji.
A tylko raz pan głosował? Nie miał pan kilku zaświadczeń?
Głosowałem raz. Nie, brałem tylko jedno zaświadczenie i nie było...
Znaczy dwa, na pierwszą, drugą turę.
Brałem oczywiście dwa zaświadczenia, ale za pierwszym razem nie mogłem głosować, bo, głosow- bo akurat byłem wtedy w Aszchabadzie, czyli w Turkmenistanie, gdzie nie ma takiej możliwości. Drugi raz głosowałem w komisji pięćset dziewięć w Caen we Francji i było to wszystko rzetelnie, zaświadczenie zostało mi odebrane, sprawdzona moja, moja identyfikacja, więc e, tak, zostało sprawdzone, oczywiście to.
A, a zostało sprawdzone. Aha. No bo na przykład w Warszawie w komisjach nie były sprawdzane, po prostu te zaświadczenia były chowane do szuflady często i I na słowo.
No, to, to, to jest kwestia już potem już Państwowej Komisji Wyborczej i obwodów, żeby, żeby tak, tak, że, że powinny, powinny być, powinny być sprawdzane.
Ale pan uważa, że powinny być sprawdzane te, przy, za każdym razem?
Jak najbardziej.
Okej, dobrze, dziękuję za wypowiedź. Radio Solidarność, dziękuję.
Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Pozdrawiam również.
Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam również.
Czy państwo uważacie, że wybory powinny być powtórzone? Nie. Bo fałszerstwa wyborcze podobno były. Można chwilę, chwileczkę tylko. Tak, chwilkę.
W Polsce demokracja od lat nie działa, więc to było pewne. Nieważne, kto by wygrał, kto by przegrał, druga strona by mówiła, że wybory były sfałszowane.
Nie działa według pana. Dlaczego?
No nie wiem, w Polsce od lat rządzi oligarchia. Mamy rządy tak naprawdę dwóch partii.
Bo ludzie tak głosują.
Ha. Bo ludzie tak głosują, bo media generalnie tak kształtują nam społeczeństwo. No,
No ale internety teraz są, jakieś YouTube, TikToki, także już jest dużo niezależnych takich treści, które przez oligarchię
proszę pana, proszę pana, ale to dlaczego nasze państwo nie działa na bardzo wielu płaszczyznach, to jest dyskusja na wiele godzin, nie na taką krótką sondę. Odpowiadając na pana pytanie, tak, tak ludzie zdecydowali.
nie powinny być powtórzone. Ale, no, ale jest, są takie oskarżenia, że jedna osoba mogła głosować kilka razy, miała kilka zaświadczeń, albo że głosy były źle policzone. Czy to powinno być skontrolowane, czy nie? Czy za, teraz jest zaplombowane?
Gdybyś, proszę pana, gdybyśmy zaczęli tak rozbijać na czynniki pierwsze, to mamy jeszcze kwestię na przykład tego, że Trzaskowskiego wspierały, e, wspierały finanse amerykańskie, jeżeli chodzi o jego kampanię w mediach społecznościowych, więc jakbyśmy zaczęli tak to rozbijać na czynniki pierwsze, to w ogóle powinniśmy chyba demokrację rozwiązać w tym kraju.
Aha. Czy po prostu nie wchodźmy w to.
Nie uważam, byśmy powinni powtórzyć wybory, a demokracja w tym kraju tak czy siak nie działa na ten moment. Musielibyśmy absolutnie wymienić nasze elity polityczne.
Okej. Czyli czy pan jest taki trochę antysystemowy? No tak to, tak to można ująć.
Nie powiedziałbym, po prostu
Znaczy ten system panu się nie podoba, który teraz jest?
podoba mi się ten kraj, nie podoba mi się ten system.
System, okej. A jaki powinien być system? Tak powiedzmy w dwóch zdaniach.
Ha.
Demokratyczny czy nie? Czy demokracja po prostu się nie, nie sprawdziła?
Nie, nie niszczący pań- danego państwa przede wszystkim. Wspierający ludzi w danym państwie.
Mhm. Czyli demokracja się nie sprawdza.
W Polsce średnio. No zdecydowanie średnio. Wystar- Ale jak mówiłem, to jest długa dyskusja.
Okej, dobra, dobra, dziękuję, pozdrawiam. Dzień dobry, my taką sondę robimy. Czy pan uważa, że wybory powinny być powtórzone?
Tak uważam, że powinny być powtórzone.
Eee, czyli uważa...
Nie mam czasu, przepraszam.
Ale nie, ale tylko takie...
Ja wracam za chwilę z powrotem.
Ale, ale krótkie, czyli, czyli było nierzetelne. Ale a co, jakie fałszerstwa uważa pan, że były zastosowane?
Uważam, żeby fałszerstwa, uważam, że były źle liczone głosy.
Źle policzone głosy, tak?
Tak.
Okej, dzięki. Dzień dobry, taką sondę robimy. Czy pani uważa, że wybory powinny być powtórzone? Prezydenckie, bo podobno fałszerstwa były.
Jestem Niemką.
Niemką. No, a, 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 ale pani urodziła się w Polsce?
Ja, ja nie zrozumiałam.
A, okej, rozumiem. Myślałem, że pani jest Niemką polskiego pochodzenia albo... Nie, nie.
Nie, nie jestem polskiego pochodzenia.
Aha. Czyli pani po polsku, po niemiecku pani umie, po polsku pani nie umie.
Umiem.
A, no właśnie.
Czasem do czasu umiem.
No właśnie, a pani, może pani głosować w Polsce?
Nie.
Nie. Okej, a, e, ale wie pani, co się dzieje, że były wybory prezydenckie.
Tak, ja wiem. Ja wiem.
No właśnie, i pani myśli, że te wybory były sfałszowane, czy nie? Sfałszowane, czyli że nierzetelnie, że...
A, fałszowane?
No właśnie.
To ja nie wiem. Ja mam nadzieję, że nie. Bo chcę dla Polski najlepsze. I ja myślę, że wybory nie były najlepsze teraz.
Ale pani, pani coś po, dobrze mówi po polsku, to pani tutaj mieszka, czy...
Nie mieszkamy w Polsce.
Ale, ale skąd pani polski umie? Przynajmniej tak...
Studiowałam w Krakowie czterdzieści lat temu.
Aha, okej. Aha, i teraz jako turystka pani przyjechała.
Tak. Normalnie ja pojadę do Krakowa, ale w tym czasie ja chciałam do Warszawy, bo jest nowe muzeum.
Jakie?
Nowoczesne muzeum.
A, Muzeum Nowoczesne, ale wie pani, że to krytyka jest tego muzeum, że to podobno architektura jest taka barakowa.
No a ja muszę sama, ja muszę sama zobaczyć.
A była pani już tam? Jeszcze nie.
Nie, jutro. Jutro.
No właśnie, a co pani teraz myśli o takiej współczesnej Polsce? O tym, co się teraz w Polsce dzieje? Że niektórzy mówią, że...
Ja myślę, że to jest, że to jest bardzo trudna teraz sytuacja, bo e, Polska jest podzielona pół na pół i to jest duża różnica między jedna strona i druga strona.
Pół na pół. No właśnie, a, a jakby pani powiedziała, jaka jest różnica między życiem w Polsce a w Niemczech? Jak to pani ocenia? Czy w Polsce lepiej się żyje, czy gorzej?
To ja nie wiem. Ja bardzo chętnie przyjadę do Polski, bo ja myślę, sądzę, że ludzie są bardzo fajnie i w Niemczech teraz sytuacja jeszcze nie jest tak, jak to powiedzieć, że pół na pół. No mamy,
A no rozumiem, nie jest pół na pół, no tak.
jest
Bo w Niemczech to jest tam C D U, C D U, S P D, oni czasami rządzą razem i Alternative für Deutschland.
tak, tak.
Teraz ostatnio...
Ta Alternatywa dla Deutschland jest okropna rzecz, po moim względu.
Czyli pani nie głosowała pani na nich?
Nie, nigdy w życiu.
Nie. Ale podobno w Niemczech jest niebezpiecznie, że dużo imigrantów, że na ulicy jest niebezpiecznie.
Nie, no ja mieszkam w małym miasteczku i tam są dużo cudzoziemców, imigrantów, ale ja pracuję w szkole z dziećmi imigrantów i ja muszę to powiedzieć, że są normalnie dzieci.
Mhm. Cudzoziemców, imigrantów. Ale nie ma, nie, nie ma większej ilości przestępstw? Że nie ma krymi, kryminal, nie ma więcej kryminal, kryminalistów?
Nie, nie.
Nie ma.
No ale to jest małe miasteczko, małe miasteczko. To znaczy, że jeszcze jest w porządku. Ja nie wiem, jak to jest w Berlinie albo w Kolonii.
Okej.
Ja nie chcę wiedzieć.
Rozumiem. Dobrze, to dziękuję za wypowiedź.
Dobrze, ja dziękuję.
Pozdrawiam. Dzień dobry, my taką sondę robimy. Czy państwo uważacie, że wybory powinny być powtórzone? Bo podobno były sfałszowane.
Oczywiście. Oczywiście, tak.
Tak? A właśnie, a które y, nieścisłości, które właśnie fałszerstwa się odbyły? Bo czy liczenie kart y, było złe, czy te zaświadczenia, że...
Zaświadczenia plus pomyłki w protokołach. Yy, skala zaświadczeń była tak duża, że yy, jak yy, nienormalna, jeśli chodzi o dotychczasową historię i praktykę wyborów. Yy, dodatkowo składy komisji, które były z przewagą, z przewagą yy, opcji, która wygrała wybory, i nagminne pomyłki, jeśli chodzi o mm, kandydatów, no w jakby sposób, nie chodzi o powtórzenie, chodzi o przeliczenie się, żeby ten elekt, który w tej chwili jest, żeby czy jakby uzyskał, uzyskał te głosy, żeby mógł potwierdzić, że to było uczciwe. Wystarczy przeliczyć.
Okej, czyli po prostu te dokumenty trzeba by teraz, no bo one teraz są, one teraz są zaplombowane, powinno się odplombować i po prostu i sprawdzić jeszcze raz.
Pod nadzorem, dokładnie. Skoro komisarze wyborczy, yy, według mnie to było planowane od dłuższego czasu w momencie powołania, odebrania gminom, gminom yy, możliwości organizacji wyborów, yy, przekaz.
Nie, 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 to gminy organizowały. I gminy wydawały zaświadczenia też.
Ale, ale tak, ale komisarz wyborczy miał jakby dosyć duży udział w tym, w układaniu tego wszystkiego.
Aha. No tak, tak, komisarz wyborczy, tak.
No on decydował, dzisiaj jest właścicielem tych głosów i, i warto by to przeliczyć dla świętego spokoju, żeby nie było wątpliwości.
Ale nie powtarzać wyborów.
Nie no, jeśli wszystko było elegancko, uczciwie, nie było, skala nieważnych głosów też jest bardzo, bardzo dużym problemem, bo nie jest to jakby norma.
Bo, bo tego się nie da sprawdzić. Tak.
Jeśli, jeśli idzie, jeśli idzie przy tych trzynastu czy jedenastu poprzednio w pierwszej turze, okej, ktoś się mógł pomylić, dwa krzyżyki, nie? W tym, ale jeden, no nie, nie uważajmy, że osoby, które idą do głosowania, mają dwóch kandydatów, stawia dwa krzyżyki, no to już byłaby,
Dziwne byłoby.
no co najmniej.
Okej, dobrze. Dziękuję. Radio Solidarność, pozdrawiam. Dzień dobry, my taką sondę uliczną robimy. Czy państwo uważacie, że wybory powinny być powtórzone?
Nie.
Że, że były fałszerstwa?
Nie.
Nie było fałszerstw żadnych?
Nie ma dowodu.
Bo t- taką sondę...
Nie, nie było.
E, no właśnie, bo... A czy rzetelne? Czy rzetelnie były przeprowadzone według was?
No nie wiemy, ale pewnie, no jeżeli taki jest, taka jest demokracja, trzeba się pogodzić z tym, co jest.
Tak, rzetelnie. Myślę, że rzetelnie. Myślę, myślę, że na, nie wiem ile jest komisji wyborczych, ale myślę, że jak na kilka tysięcy komisji wyborczych takie błędy się pojawiły, to oczywiście warto się zastanowić.
No ale błąd jest bardzo mały.
Znaczy błąd, przepraszam, różnica jest bardzo mała.
No jest.
Różnica jest bardzo mała.
No tak, ale jest na poziomie trzystu tysięcy, a te błędy, które zresztą zostały skryptami już wyłapane, są na poziomie tysięcy, więc ciężko.
No ale były, ale były zaświadczenia, że podobno ludzie mogli kilka razy na jedno zaświadczenie, na, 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 mieli kilka zaświadczeń na głosowanie. Były, są różne podejrzenia. Jak państwo myślicie, że one są um, słuszne czy nie?
No, musimy się pogodzić z tym, jak zdecydowała demokracja. Demokracja nie jest zawsze idealna i no jest jak jest. Jeżeli byłyby powtórzone wybory, to mogło być tak samo.
No tak, zresztą błędy były w obie strony w komisjach, to też już wiemy.
No tak, tak, no ale może warto przeliczyć, czyli nie, czyli że, że było rzetelnie według was. Na tyle rzetelnie, że nie trzeba powtarzać.
Ja myślę, że to jest kwestia Państwowej Komisji Wyborczej. Jeżeli akceptuje, to akceptuje, to jest po stronie komisji.
Okej, dobrze, dziękuję. Dzień dobry, my taką sondę robimy. Czy panie uważają, że wybory powinny być powtórzone?
Oczywiście.
Ale właśnie, czy były sfałszowane według pani?
Nie wiem, czy były sfałszowane, ale moim zdaniem prezydentem powinien być e, Trzaskowski i tyle.
A, to tylko dlatego. Tak. Ale ja myślałem, że pani może jakieś, e, może na chwilę, tylko dwa zdania. Właśnie, no bo, bo teraz jest dużo takich doniesień prasowych, że były źle liczone głosy, że zaświadczeń, że ktoś mógł mieć kilka zaświadczeń, głosował kilka razy i pani myśli, że...
Nie, bardziej mnie, bardziej mnie niepokoi to, że e, w kilku tych e, okręgach było coś tam źle podane. Zamienione głosy. Zamiast na Nawrockiego, e, na Trzaskowskiego dali Nawrockiemu. Coś takiego było.
No tak, tak. I pani myśli, że takich przypadków po prostu było więcej.
No, mogło być.
I co? Trzeba powtórzyć. Czy przeliczyć, czy po prostu sprawdzić.
Nie wiem, czy to coś w ogóle da. Fajnie by było, gdyby kto, po prostu ktoś inny wygrał, ale czy to coś da, to nie wiem.
Aha, rozumiem. Dobrze, dziękuję. My taką sondę uliczną robimy.
Okej.
A, okej. Aha.
Wywiad, interview.
Tak.
Tak, tak. Czy państwo uwa...
Jestem ze Stanów, ale mówię po
Ja z
Okej.
polsku.
Polski, tak.
Okej.
Polski. Czy państwo uważacie, że wybory powinny być powtórzone w Polsce?
Mhm.
Bo że, że, że niby były sfałszowane, zaświadczenia jakieś tam były, generalnie...
No, my głosowaliśmy i głosowaliśmy mm, uczciwie, no i myślę, że, że dlaczego y, miałby być sfałszowane?
Nie mam prawa głosować, bo jestem ze
No ale jak... Ale,
Tak, tak.
Stanów.
ale, ale, ale ta...
Mam e, e, pobyt
Pobyt.
To pierwsze słyszę. Powiem od pana.
tymczasowy.
W telewizji dużo teraz mówią o tym, tak,
Mm, tak?
Aha.
że, że ktoś mógł głosować kilka razy, że dużo właśnie było nierzetelności i mówią... I
Pierwsze słyszę, ja poszłam, zagłosowałam uczciwie.
Za, du- za dużo. E, pan mówi po angielsku?
Tak.
Little.
A little. E, z, ż- za, du, za dużo czego?
A no, nie mam prawa głosu po prostu.
E,
Too far right or left?
Że sfałszowane false, false results?
e, tak, tak, że, że, było, że było kilka zaświadczeń, że na przykład jedna osoba mogła na przykład mieć kilka zaświadczeń i głosować kilka razy. Na przykład jest takie podejrzenie.
Siu. Powiem szczerze, że jestem bardzo zaskoczona i ja poszłam zagłosować raz i no i tyle.
Mhm.
Znaczy dwa razy, bo w pierwszej i drugiej turze.
Tak, tak, dwa razy, przepraszam, tak. Ale y, tylko tak.
Ja głosowałem na Obamę w Ameryce.
A, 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 w, ostatnich, a, a w ostatnich wyborach?
Obama. Tylko.
Na Trumpa czy na Kamalę Harris?
Nie. A, a.
Na kogo?
Nie, i, i to, i nie to. Nie, a, a, a.
To w ogóle pan nie był na wyborach?
To trudny wybór. Dla mnie to
No bo on tu żyje od sześciu lat.
A.
nie to.
On tu mieszka od sześciu
I, i z daleka to eh, mam w dupie.
Aha. Aha, okej.
E, ojej, jej, no.
<laughs> Przepraszam, że <laughs> tak mówię.
Okej. Ale, ale, ale pani głosowała i pani, i pani uważa, że wybory nie powinny być powtórzone.
Nie, ale Harris i Trump, ale e, szczerze mówiąc to Harris to może...
No powiem, że ja uczciwie głosowałam i no, zdziwiona jestem tym pytaniem.
No, no ale bo takie są teraz y, doniesienia, no generalnie medialne, tak? Y, I, i politycy też tak y, przybą, przybąkują o tym.
To pierwsze słyszę.
Aha, czyli,
Nie, naprawdę nie, nie słyszałam o tym.
czyli nie widzicie żadnych zagrożeń.
Znaczy, my posz, poszłam oddać głos uczciwie dwa razy.
Oh, threats. Zagrożeń?
Okej. No dobrze.
No i, i nie słyszałam o tym, że jakieś tam machlojki mogły być, czy jakieś tam...
Okej. Rozumiem. A, a, a pan nie głosował ani na Trumpa, ani, ani na Kamalę Harris. To za pana wybrali, to, to ktoś za pana.
Uh, I would,
A, a czy pan jest zadowolony z wyborów w Stanach?
I would choose Harris, but you know,
Ale on żyje w Polsce.
Ale, ale, ale on nie, nie głosował.
Nie, bo
A, a, a
nie, nie
mieszka w Polsce od sześciu lat.
pan nie głosował.
głosowałem.
A, no ale, ale nie, w ambasadzie mógł pan głosować.
Uh-uh. Nie.
Mógł,
Słucham?
W ambasadzie.
ale mógł.
Przepraszam, w ambasadzie. Wiem, wiem, wiem. Z daleka mogę teoretycznie, ale
Ale to... Ale, ale on żyje w Polsce od sześciu lat. I czy to jest jakby no, uczciwe dla innych Amerykanów, żeby on decydował, tak, wybierał
Żeby wybierał im prezydent.
ja, ej, całe życie, całego życia ja głosowałem jeden czy dwa razy za Obama.
prezydenta dokładnie.
Na Obamę. A.
Obama, na Obamę.
On dwa razy był, tak? Dwa razy.
Na Obamę, tak. Bo Bush,
Ale trzeba, trzeba, trzeba iść. Ale o tym pierwsze słyszę, nie wiedziałam, że coś takiego, no.
Aha. Okej. Dobrze.
Ale, ale ja tak, tak,
ale trudny wybór. W
To dzie...
uczciwie chodziłam, zawsze chodzę, zawsze głosuję, tak.
ogóle, e, ogólnie tru, trudny wybór.
Okej, dobrze, dziękuję, dziękuję za wypowiedź.
Dziękujemy, dziękujemy.
Pozdrawiam. Radio Solidarność. Rafał Kaniewski, Radio Solidarność. Jak sami zauważyliście, zdania są podzielone. Jedni twierdzą, że wybory nawet trzeba powtórzyć, ale jednak większość ludzi uważa, że należałoby sprawdzić te dokumenty wyborcze, czy czasami nie było jakichś fałszerstw ani innych, powiedzmy, nieścisłości. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, oglądajcie nasze sondy. Rafał Kaniewski, Radio Solidarność, cześć.